Ten kompaktowy odkurzacz posprząta każdy zakamarek w Twoim domu. A jest to Dreame H dwanaście Pro Flex Reach. Skąd ta nazwa? Ze względu na jego kompaktową budowę, a także świetną zwrotność. Tutaj z tyłu macie dwa koła, które są napędzane, one są gumowe, więc świetnie trzymają się podłogi, a także pozwalają bez wysiłku prowadzić ten odkurzacz. Automat rozpoznaje, kiedy chcecie jechać do przodu, kiedy chcecie skręcić lub cofnąć się. Dzięki temu odpowiednio napędza koła, a wy sprzątacie bez wysiłku. Dodatkowo kompaktowe rozmiary pozwalają dotrzeć Wam do krawędzi. Tutaj ta szczotka jest specjalnie zaprojektowana po to, żeby ułatwiać sprzątanie ciężko dostępnych miejsc. A fakt tego, że odkurzacz kładzie się zupełnie na płasko, pozwala Wam wjechać praktycznie pod każdą szafkę i każdy zakamarek. Poza tym odkurzacz Wet and Dry cechuje się tym, że nie straszne są mu żadne zabrudzenia. Dzięki temu, że mamy zbiornik na brudną oraz czystą wodę, nie musimy wymieniać jej podczas sprzątania. Jedziemy mopem po podłodze, sprzątamy wszystkie zabrudzenia, a one trafiają do specjalnego zbiornika, który następnie po sprzątaniu wylewamy, myjemy i odkurzacz jest gotowy do dalszego sprzątania. Resztę wykona za nas automat, dlatego że po odstawieniu go do stacji dokującej włączamy tryb samoczyszczenia i w temperaturze dziewięćdziesięciu stopni nasza szczotka jest dokładnie myta, a wszystkie bakterie i przykre zapachy odchodzą w niepamięć. Jeśli chodzi o siłę ssącą, osiemnaście tysięcy paskali, więc naprawdę jest on w stanie wciągnąć wszystko. Od rozlanego mleka, po rozlaną zupę, czy inne ciężkie zabrudzenia, a także domyć to, co jest na przykład zaschnięte na podłodze. Mamy tutaj cztery tryby pracy, oczywiście najłatwiej sprzątać nam w automatycznym, jest także tryb ssania, więc kiedy coś Wam się wyleje, nie musicie używać wody, tylko wciągacie ten brud do zbiornika. Jest także tryb cichy oraz tryb turbo do sprzątania najcięższych zabrudzeń. W trybie automatycznym ten odkurzacz sprząta do trzydziestu pięciu minut, natomiast kiedy potrzebujecie sprzątać dłużej, to możecie włączyć tryb cichy, wtedy czas sprzątania wydłuża się do prawie godziny. A cena tego cacka jak zawsze w komentarzu, a link w bio.